Teraz wam pokażę, co będę robił z dziewczynami w Polsce, kurwa, jak pojadę. Film został nakręcony w tym, e, w Sopocie i w Gdyni, kurwa. To jest klasyk po prostu. Ale najpierw nałożę okulary od Versace'ego, kurwa, za pięć i pół stówy. Będziemy, kurwa, chodzić po plaży, kurwa. Będziemy chodzić po plaży, będziemy się całować. Jak będę ją ruchał w cipę, to ten piasek będzie tak, kurwa, nam właził, jak piasek w tłoki, kurwa, między chuja a pizdę. Wspaniała jest miłość. Widzicie, jak młodzi ludzie się kochają, to jest takie, kurwa, zabawne, nie? Ja pierdolę. Później będą się jebać jak zwierząci, ale kurwa, o to właśnie chodzi. To jest piękne w młodości. Bieganie na plaży, a później napierdalanie w sypialni, kurwa. To jest, to jest, to, to jest najpiękniejsze w życiu, moim zdaniem. To jest, kurwa... To jest to, kurwa. <laughs> Patrzcie. A teraz, co się dzieje? Testo zniknął. Nie ma już testa z Agniechą, kurwa. Ewelina się pojawiła. Ale Agniecha jeszcze o tym nie wie. Patrzcie, i zaczepia facetów podobnych do mnie, kurwa. Tylko cycki ci zostały, kurwo. Widzicie, Sopot? Okrąglak, yy, yy, Galeria Bałtycka, centrum, kurwa. Bardzo drogie rzeczy, chuj im w dupę. A kurwa, i co teraz? Gdzie jest testo, dziwko? Patrz jaką dupę, ale znudziła mi się ta dupa, kurwa. Gdańsk Oliwa, e, baśniowy, baśniowy przyczółek, kurwa. Starówka, e, kościół, kurwa, mariański. Ja pierdolę, gdzie jest mój kochanek? Kto będzie mnie teraz tak napierdalał w dupę? Patrzcie. To jest piękne, jak młodzi ludzie, ona taka niby, wiesz, tu się uśmiecha, tu motocykl, a teraz ją będzie walił na tym motocyklu. Ale lepiej, żeby ją miał ją walić na tym motocyklu, niż jakby Eweliny chłopak miał ją jebać w tym swoim niebieskim panu samochodziku, kurwa mać, jebany idiota. Ja pierdolę, patrzcie, pla, piasek, plaża, kamienie, kurwa. W Gdy, w Gdy, Gdyni ja to jest tak, będzie jak chcesz. Tu w Gdyni. Patrzcie, noga, kurwa, zwalić konia, pod kolanem chuja wsadzić go, zakleszczyć. A teraz patrzcie, kurwa! Tak myślałem, że on jest z Trójmiasta. Blędzior, kurwa! Patrzcie, blędzior, kurwa! <laughs> Dawaj, dawaj, kurwa! Ja jestem tak trochę, patrzcie, taki zawadiaka, nie? A, ja...
Taki mam childish demeanor, kurwa, jestem taki jak Doberman, kurwa, wiecie, lubię, nie? Patrzcie, kurwa, to jest piękne. Piasek, plaża, wsadzanie w dupę, kurwa, to jest... Dla takich rzeczy się żyje po prostu. Ja pierdolę. W Gdyni!